Dzień dobry, witam w drugiej części. W dalszym ciągu relacja z Lipska na ulicy Kółek Rolniczych. Targ jest otwarty drugą i czwartą niedzielę każdego miesiąca. Do tej pory był za darmo, teraz w następnym miesiącu będziemy płacili.
Podobno.
Co tu mamy? Pawiki, jak to cenimy?
A po dwie dyszki.
Po dwie dyszki jak leci. Ale tu ma pan taką parkę oprócz tych pawików. Co to jest ten boczek taki koroniaty?
Niby Sakson to jest.
Sakson. Ile taki?
Tak samo. Aby się pozbyć.
Dwie dychy, rozumiem, rozumiem. Tak, tak. Aby się pozbyć, to pasuje telefon podać do tego, bo może być... Nie chcę pan. Dobrze, w porządku, dziękuję bardzo.
30 zł.
30 zł taki wywrotek, a pocztowe po ile?
Pocztowe po dychu, staropolskie po 30.
Staropolskie mamy tu. To jest para tych staropolskich? Połowy.
Nie, dwie samice.
Dwie samice. O, piękne. Po ile jeszcze raz?
Po 30 zł.
Po 30 zł. No to taniocha. Kurde, staropolskie samice po 30 zł to taniej być nie może. Dobrze. Dziękuję bardzo.
Targu nie ma.
Nie, no piękne. No, 9 tysięcy chyba patrzyło coś do tej pory, nie?
Górala.
Ale jeden, ten co właśnie mówi, że już znalazł, to znakiem tego, że musiał...
Dzwoniły do mnie, wie pan, parę osób dzwoniło z tego.
Mhm. To przypomnijmy jeszcze, jaka cena za te metio.
Trzy sztuki, 300 zł za sztukę.
300 zł za sztukę, 600 zł taka parka.
Znaczy to są dwa samczyki akurat.
Aha. I to są te szpaki niemieckie.
Tak, tu są szpaki od trójka za 60 zł, pozostałe za stówkę.
To stówkę, super.
Za sztukę.
To co niektórych przeraża ta cena? Nie rozumiem, bo to przeraża ta cena?
Słucham? Odległość, cena, wie pan, z tego, no z Nowego Targu klient dzwonił, góral z tego, tam gdzieś z tego, no z kawał drogi, wziąłby czwórkę, tutaj tam dzwonił z tego, z Zagrodziska, wie pan, z tego, tam z jeszcze tam paru miejsc dzwonił.
A odległość, no rozumiem. Ale przypomnijmy telefon jeszcze raz, czy...
Mogę podać telefon.
Bardzo proszę.
Telefon 662 0 662 019 872.
6, tak, tak, 6, tak, tak.
Krzysztof.
Do Krzysztofa bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Super. Cenimy te króliki, bo to co zostało?
85 zł.
85 zł sztuka, tak?
Tak, tak samo jak i ten i ten.
Fajnie. Ten też 85 zł.
Wyjąć go, o.
O, proszę zobaczyć. Coś pięknego. 85 zł. Dobrze, dziękuję bardzo.
Po stówce się ceni.
Po stówce te kariery, tak? A chce pan telefon podać do nich? Telefon? No, bo chętni będą, bo tu ja tu jak filmowałem, to były po 200. A u pana są po stówce, czyli tańsze.
Ale telefonu nie będzie do nich, tak? Aha. Dobrze, dziękuję bardzo. Żeby to było wszystko w porządku. No kurde, reklamuję tu. I tak, mulemansy masz piękne. Jak to cenisz?
Ta samiczka 5 dyszek, a te po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. A tu masz szpancerka?
3 dyszek, samiec.
Samiec. A te pocztowe to z...
3 dyszki, jarząbaty, ten dwie dyszki.
Ten dwie dychy. I co to zostało?
Po dwie dyszki, fajterki.
Po dwie dyszki. Fajnie, dziękuję. O, to wszystko jest w Lipsku. Deresze, bocianki, śląskie tarczowe, deresze po 6 dych, bocianki po 5 dych, czyli stuwa para, tarczowe po 4 dychy. Van Damka. To jest...
Tak.
Ile taka parka?
120.
120 zł. Dziękuję ślicznie.
80.
Po 80 zł, tak? A co to za rasa?
No to liputy.
Ile? Aha, po 80 zł sztuka. Dobrze, dziękuję bardzo. Tu jest od 20 do 50 zł.
Tygrysy, no nie wiem, co będę za
Kaczuszki czy kaczory po 100 zł sztuka.
100 zł. Chodź, tu tyle ludzi się pytało o te chodzi.
Ale szczególnie te młode tygrysy. Po ile? 3,5 dyszki sztuka. A telefon będzie do nich? Telefon będzie do tygrysów, bo jest klient, co 886 242 120.
886 242 120.
O, bardzo proszę o kontakt właśnie odnośnie tygrysów. A mulemans?
4,5 dyszki samczyk.
4,5 dyszki. A dorosłe tygrysy?
6,5.
Sztuka. Dziękuję bardzo. Tu jest erosamica. Ero i jakaś zagraniczna druga. Nie wiem, czy to jest erosamica. Stuwa. A to jest, nie wiem, co to za państwo, ale Słowak albo Francuz. 80 zł. Nie, jednak nie odpuściłeś. To co to przywiozłeś dzisiaj?
A para jest fikanych, newek i wywrotek.
No.
A to taki mieszaniec. Niemieckie wystawowe.
Niemieckie wystawowe. A niemieckie jak cenisz od sztuki?
A stówka para.
Stówka para.
Fajnie, to masz swoje też, te sorgo masz swoje?
Tak, swoje.
Masz sorgo, masz... Po ile masz sorgo?
Po 40 zł za 25 kilo.
40 zł 25 kg. Fajnie, dziękuję. A kukurydza?
3 dychy, 25 kilo.
3 dychy, fajnie, dziękuję. Dzień dobry, a taki king ile?
A tego to nie wiem, pan gdzieś poszedł.
Nie ma właściciela, no kurde. Każdego coś interesuje.
I kurki są po koguty 120, kurka stówka.
Kurka stówka. To z jakiej to rasy jest?
To są koki olbrzymie.
Koki olbrzymie. Fajnie, dziękuję bardzo. Ile taka parka do wzięcia?
To są
To ile od sztuki? 40 zł.
To jest samica.
A te?
To będzie samiec, a to będzie samica.
Marek, jak te o te się nazywają?
Feniksy.
Feniksy. Ile za parkę feniksów?
Stówkę.
Stówkę.
Trzy samice i samiec.
Fajnie, dziękuję bardzo. Nie, paniu nie nagrałem, proszę się bardzo.
Za 20 zł.
Nadal nie się. A, jaki tam masz numer? 513 991 569.
Tego Belga sprzedał pan już?
Belga jeszcze nie. Jest tu ten Belga.
Aha, to tam przyjdziemy. Bo te gołąbki od 20 do 50 zł.
Oryginalna szelensa, przepiękne gołąbki.
A, bo to z naturala jest tak.
Tak.
Ta belga, a widać. Ile za taką samiczkę trzeba zapłacić?
To jest samczyk, tu samiczka.
A, tu samiczka.
Samczyk 400.
A samiczka?
250.
250. Fajnie, a...
Jest tu jeszcze Zardena, piękny gołąb, zlotowany, bardzo ładnie latał.
No. O kurde, pozabijaj.
Z pieskiem.
Nie. No bo...
Powiem, się boję.
A co to jest? Przejdą z pieskiem jak rzucają.
No.
Boję się, bo zwierzę, ruch.
Zwierzę, tak, tak. A mulemansy jak cenimy?
Molemasy po 50, to młode, młode późne.
Po 50 zł sztuka. Fajnie. Dziękuję bardzo. Trzeba.
Ale nie wiem co po ile.
Jak to nie wiesz?
Po dwie dychy wszystko.
Po dwie dychy wszystko. O kurde.
Tak jest.
Te wywrotki po dwie dychy. Fajnie, dziękuję bardzo. No. Ale to z tego co wiemy, to od 20 do 50 zł za sztukę.
Coś takiego, tak.
Dziękuję bardzo. Tak też będzie. Widać jest dobrze, dziurki nie są, jest przestrzeń. Jak cenimy te małe?
25 zł.
25 zł, a te większe?
Tutaj po stówce.
Po stówce, a te?
To też 25. Te po 30.
Te po 30, 25, a te?
Te 25.
Te ponad stówkę, po stówce równej.
Te też po stówce.
Fajnie, dziękuję. Dziękuję bardzo. 120 zł Feniks. Dziękuję bardzo. To niemieckie wystawowe. Ale co z tego, jak nie ma właściciela? Cen nie podamy. Pokażemy tylko, co tu jest w Lipsku.
Piękne gołąbki, dużo ładnych, paliki fajne. Nic, ale dochodzimy też do fajnych gołąbków. Pokażemy. Ten jeden niemiecki wystawowy, a drugi ten żółty to też z garbon... Co to jest?
Samo.
Ile cenimy te kariery?
Kariery 300 zł para.
300 zł pora. Ale już coś ubyło, bo widzę, że coś pan sprzedał, bo było więcej, jakżem patrzył. A te biały z czarnym?
Po dwie stówki sztuka.
Po dwie stówki sztuka. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, a te orliki wysokolotne czyje?
Moje.
To są z tych lubelskich?
Tak.
Jak to cenowo wygląda?
Od 30 wzwyż.
Od 30 zł wzwyż, rozumiem. Fajnie. A króliki też pańskie?
Tak.
Fajnie. Dzisiaj będzie co filmować z Lipska, także... Jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi?
Po 150, 120.
Po 150. I tu też macie też te toperskie.
Tuperskie. Zamojskie.
Za zamojskie ile? Ta sama cena?
Nie, po 20, po 30.
Po 20. Fajnie. I tu jeszcze takie króliki, proszę zobaczyć.
Jurek, teraz twoje.
O.
No.
Który tu jak najtańszy i najdroższy?
Tak, 50.
Po 50.
Ten 130. Ten 110, 120.
Ten 110. Fajnie, dziękuję bardzo. <laughs> Dzień dobry. Landersy drogie bardzo? Te landersy drogie bardzo? Po stówce. No kurde. W Opatowie 300. No to tu jest promocja. Landersy. A kaczor? A kogut? Kaszko gęś. A kogutek? Po 50. Fajnie, 50.
Ile te gęsie?
A co to za rasa tych kurek?
Ile pan daje?
Nie. Ile od sztuki?
Stówkę za parę.
Stówkę za parę, fajnie. I przejdziemy do gołąbków. A gołąbki parami? Co tu mamy? To
No mów co? Niemiecki wystawowy, rzeszowski, bo to do telewizji.
od do.
70 zł.
Dobrze. A tu mamy wokół zamojskich przewaga.
Zamojskie, Sokół Gdański.
O, który ten sokół dział? A jest. Jeden rodzynek ten sokół jest. Ile taki rodzynek sokół?
4 dychy.
4 dychy.
Zamojskie też po 4 dychy, po 3.
A brodawczak biały?
7 dych.
7 dych, fajnie. Pocztusy?
20, 30.
I po 5 zł.
No, które po 5 zł?
Nie, to nie wolno tak.
A łotęło po 5 zł.
O te po 5 zł takie fajne. I nie chce nikt dać?
Nie chce nikt dać.
Kuper to po 5 zł.
Kurde, to nie to. Ale macie tu gołębi jest ho, ho, ho.
Ładnie, bo to do
No to nagrać.
Wszystko. Silki nagramy, oczywiście. Ile taka, o, piękne silki, kurde, one... Ile taka parka? Kurde, silki za stówkę. No to jest wyjątkowa promocja z Lipsku. Zapraszamy drugą i czwartą niedzielę na ulicę Kółek Rolniczych. Proszę. A telefon do tych silek?
A po co panu telefon, że mnie zamknęły?
A, boi się pan? No to nic. A tu ma pan z tych wywrotki, widymki, a widymki jak cenimy?
90 zł.
A wywrotki za parę?
Wywrotki 100, 120.
Wywrotki 120, fajnie. A tu? Tu jest, kurde, kolekcja. O, Kinga ma pan w środku nawet.
No.
Ile ta...
Po 100 zł sztuka.
O, to jest nie tylko jeden, to jest para. 200 zł para. A co tu jest? Newki, pawiki, krymki,
Newki, pawiki 50.
wiszwańczyk
Szwancik, nie wiem ile.
i...
Ile kto co da?
No, rozumiem, rozumiem. A te pawiki o tu?
Po 50.
Po 50. Fajnie. O, ale tu mamy rodzynka takiego fajnego króliczka. Ile za niego?
No a kto ile kto da?
Ile kto da, ale jak nikt nie da, coś da. Da za dychę powiem. Jak powie ktoś dychę i coś. Sprzeda pan za dychę? Nie sprzeda pan.
A nie wiem gdzie on, to nie moje.
A ten kogut olbrzymi?
80.
80. Dziękuję bardzo.
I on, wiesz, mówi tak. Ty, i mamy mu to mówi żołądź.
Zacznijmy od tych zeberków.
To są ryżowce.
Ile takie ryżowce od sztuki?
70 zł sztuka.
A wyżej?
60 zł te ciemne, jasne stówkę. Szek. Tam jest nimfa 80 zł i na dole też para ryżowców 150 za parkę.
A ty młodzieży tyle?
Oj, to nie wiem, to już różnie.
Nie, różnie.
Po 15 zł, po 3 dychy.
Po 15 zł. Wszystko, dobra, dzięki.
Bo ile to da?
Wszystko w temacie. A obrączki to są jakieś zagraniczne, nie?
Nie, lubelskie. Polskie.
Polskie.
Lubelskie z kartami.
Po ile? Po ile?
3,50.
To i tak taniej niż w Strachowicach. Dobra, dziękuję bardzo.
Dokładnie.
Ty, przepraszam, się wcinam.
Po 15 zł.
Po 15 zł.
Jak leci?
Jak leci? Po 15 zł. Dobrze. Ale tu mamy te rodzynki. Czekaj pan. Kurde, takie olbrzymie. Ile takie gęsi olbrzymie?
550 zł.
500. A co to za rasa? Kurde, zaraz by mnie dziobł. 550 zł para, super. Kaczuchy? Tego pan.
Kaczuchy francuskie.
Ile od sztuki?
55 zł.
A te papuszki pani?
Papuszki też moje. Aleksandreta obrożna.
To jest ta z lewej strony?
Z prawej strony.
Z prawej strony.
To pan nagrywał wcześniej.
Pojedynczo, pojedynczo. Ile za nią?
250 zł.
A po lewej stronie?
Po lewej stronie są rozele królewskie, 220 zł sztuka.
No właśnie. Piękne.
A na dole mamy parę górskich, 650 zł para.
Fajnie.
Lęgowa.
Dziękuję bardzo. Twoje to?
No.
To twoje. To co? Deresza masz pojedynczego, pawika, turkoty jednoczubę i te...
Tak. I Wołżański.
Jaki?
Wołżański.
Wołżański. Wołżański. Ile za niego?
50.
A turkoty jednoczubę?
150.
Deresz?
70.
70. A pawik?
50.
Pawik 50.
I tyle.
Dziękuję. To tyle w drugiej części z relacji z Lipska.
Nie wziąłem, siwą samicę mam, Belgijkę, weszła mi, ale nie wziąłem.
Kurde.
Przywiozę za tydzień na targ.
Nie, już mnie nie będzie. Mój jest ostatni, ja już lecę, już koniec.
Gdzie lecisz?
No tam, gdzie pracuję przecież, kurde, muszę.